Siema, witajcie w kolejnym odcinku z kompresorkiem HATLAPA V zero dwadzieścia I M K. No i od razu jedna bardzo fajna dla mnie informacja. Taki lekki update, zobaczcie, co się zmieniło. Widzicie? Widzicie? Już normalne blachy. Normalne białe tablice z czarną czcionką. Wiecie, co to oznacza? Nie mniej, nie więcej to, że już jest pozwolenie czasowe na normalne tablice rejestracyjne. I jak widzicie, przyczepa lekka, sprężarka powietrza, HATLAPA V zero dwadzieścia I M K. Udało się w końcu, przyszła decyzja z Instytutu Transportu Samochodowego o dodaniu marki i modelu do systemu C E P I K. No i jest zatwierdzone. Każda następna osoba, która będzie chciała taką sprężareczkę sobie zarejestrować, już będzie mogła to zrobić. Będzie bez problemu w systemie, będzie można zarejestrować każdą taką następną sztukę. Każda osoba następna będzie miała już łatwiej, bo w katalogu będą też podane dane, wymiary wszelkie, więc nie będzie trzeba na stacji kontroli pojazdów tego wszystkiego ustalać. No dobra, podnieśmy sobie może tę małą klapę, bo jeszcze tak nie widziałem z tej perspektywy tego urządzonka. Aha, taki miły widoczek mamy. W sumie dobrze, może troszeczkę ciszej będzie pracować, jeżeli będzie tak zakryta. No zobaczymy. Hmm. To co, iść po akumulator i odpalić, czy damy jej dzisiaj spokój? Eh, może dzisiaj damy spokój. Dzisiaj już był dzień serwisowy Demaga. No i niestety drugi raz mnie pokonał skubaniec. Niestety tam nasi byli i to ostro. Niestety e, filtr paliwa jest e, założony nie wiadomo z czego. Ech, wszystko było fajnie. E, oryginalnie miał być Knecht K C trzydzieści, a wyszło, że jest nie wiadomo co, no i cholercia. <clears throat> Nie dało się w tamtym tygodniu tego zrobić, w tym tygodniu również, bo filtr, który rzekomo miał być po wymiarach pasującym odpowiednikiem, no jest troszeczkę za wysoki o jakieś cztery milimetry. No trudno, <laughs> musiałem założyć stary filtr, a że już zalałem, kurczę, do pojemnika, do budowy filtra Liqui Moly, no to myślałem, że no dobra, kij, odpalę, może będzie ok, może odpali. No niestety, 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 ale nie stało się tak, zapowietrzył się i to na tyle, że samemu nie udało mi się tego odpowietrzyć. Niestety Lagun gdzieś pojechał akurat w tej chwili, a zabrał też klucze od warsztatu i nie mam nawet kluczy, żeby odkręcić wtryskiwacze albo przewody wtryskowe, żeby <clears throat> spróbować się odpowietrzyć. Dobra, to było tyle, jeżeli chodzi na, o dzisiejszy krótki update z Hatlapą. Prawdopodobnie to będzie już ostatni odcinek, chyba że jeszcze będzie jakiś z wymiany rozrusznika i z regeneracji, no ale zobaczymy. Dobra, tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!